Mam na imię Chorąży Torpeda. Od pół roku pracuję niewolniczo w tej kopalni torfu. Razem z Januszem i Michałem. Niektórych może zdziwić fakt, że jestem za pan brat ze Skurwolem i Kurwinoksem. Jednak niewola zbliża nawet największych wrogów. Pilnują nas urwozaury.
Szybciej, szybciej! Potrzebujemy wiele torfu do ogrzania naszych jajeczek.
Jak będziecie tak nas ciągle poganiać, to w końcu umrzemy z wycieńczenia i chuj wydobędziecie.
Dom! Mój piękny dom! Już go nigdy nie zobaczę. Chorąży Torpedo, czy byłeś kiedyś na skurwolanie?
Nie, nie byłem.
<laughs> O, my przeklęci! Wszyscy tu zginiemy! <laughs>
Janusz, Janusz, już dobrze. Podaj mi rękę. Kurwa, co noc to samo. Ciszej tam, syny! Północy p***cie zamiast się wyspać jak człowiek, a potem tak wolno kopiecie.
Kto narusza ciszę nocną, musi ponieść karę. Sto batów.
Teraz to się wam dostanie. Michał! Michał! Nic ci nie jest? Michał! Michał! Michaś! Kurwa, już raz przez ciebie dostałem f***. Zamknij dupę!
Ty to chyba lubisz.